No to sobie zainstalowałem kilka pszczół murarek na działce. Tutaj mamy fajne trzcinowe tyczki, w których powinny znosić jajka, a w tym kartoniku poniżej są kokony. Nie ma ich tutaj za wiele, no ale zobaczymy, czy coś tutaj się wylęgnie, czy coś będzie próbowało w tych tyczkach składać swoje jajka. Można by powiedzieć, że specjalnie dla nich, ale tak naprawdę dla siebie kupiliśmy też stokrotki. Tutaj odmiana czerwona, a tutaj różowa. No i też warto zainstalować poidełko dla owadów. Będzie trzeba pilnować, aby była woda uzupełniana. No a też do miseczki włożone jakieś kamienie, szyszki, żeby owady się nie topiły, będą miały łatwą drogę, aby z tej wody wyjść.